Witam serdecznie, z tej strony RastaMan oraz
Maplo!
y, jesteśmy na mapie Made in Poland stworzonego, stworzonej przez PBerkuna, naszego widza.
Made in Poland.
Y, Maplo przeczyta zasady.
Zasady. Możemy tylko rozwalać wełnę, yy, grać na peacefulu i możemy zabierać rzeczy tylko ze skrzyń.
Używać.
Używać rzeczy. Rzeczy ze skrzyń. Are you ready?
Are you ready? Yeah. Good luck, dobra.
Dla.
Idziemy, ciśniemy, nie? Yy, co tam jest?
Pułapka. Nie wiem.
No, wool.
Aha, to jest wełna. Dobra. Myślę, że kobl. Nie, zostań!
Oj tam, oj tam.
Spokój się. Nie mogę otworzyć.
No bo rozwalę tą wełnę, nie? Mm.
Diamond.
A ci powiem tyle. O, spadłeś. A, taki bajer.
No, y, trzeba płynąć chyba. Ej, tu jest ten. Powietrze!
Ech, mam wełnę.
Ja mam powietrze.
A ja nie mam powietrza. Rozwalam wełnę. Zaraz mi się powietrze skończy. O! Ouch. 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 Ouch, powietrza. Uff. O Boże. Dobra, idę jeszcze raz. Ja tu próbuję rozwalić wełnę, byś mi pomógł, a nie?
No ja to ten. Znalazłem wyjście.
O. Dam radę. Ach! Skoczyłem, dobra. I mam skrzynkę.
Ej, ale tu nie można wejść.
I mam stone'a.
Ej, tędy nie można wejść. Ten. Jest drzwi, ale nie ma kładki. Trzeba znaleźć kładkę.
No, ja mam stone'a jednego.
O, chodź.
Czyli jeszcze... Oła, spycha mnie. Jeszcze jeden kamień trzeba znaleźć.
Gdzieś.
Chyba widziałem wełnę i no muszę po powietrze chcę.
A, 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 powietrze.
Dobra, o, jest wełna. Mam wełnę.
Jest jeden belek mi został.
I mam dwa stone'a.
No to chodź, tutaj.
Czekaj, patrzę, czy nic nie ma jeszcze. Ja ci powiem, wolałbym zwiedzić cały ten labirynt, zanim byśmy poszli dalej.
No i tak pewnie będą tylko diamenty. Diamenty na punkty są. Chodź.
Dobra, uciekaj mi stąd. Powietrza. Dobra.
A, jakoś tak szedłem. Yy, zgubiłem się.
Yy, nie ma tu żadnej wełny?
Yy, powietrza. Uh, uh, uh. O, nie masz.
Dajesz radę?
No. Chodź.
Ciemno to jak fix.
Aha, czyli wełny nie możemy używać, to sosłowie.
No.
Nie wiem, czy skąd mam torcza.
Yy, stone. Dobra, mam presule platę.
No to postaw.
Suń dupę.
No przesuń się, bo nie mogę postawić tam.
No.
Okej. Wełna.
Mhm.
Bij wełnę.
Bije.
Tu nic nie ma, tu nic nie ma.
Skrzynia, diament.
O, skrzynia. I mam T N T.
Uuu. Ale przecież nie odpalimy go.
No też mi się tak wydaje.
Trzeba, będę musiał zapalniczkę. Będę musiał wyczarować zapalniczkę.
No. Idziemy dalej, nie?
Wolność! Dobra, żartowałem.
U, ciemno.
Idź pierwszy.
O. I wiem, co tu trzeba zrobić. Już wiem. Wełna. The, the end.
Trzeba rozwalić kobla.
Yy, a tu jest...
Proszę, wpadł. I nie wiem, co się stało, ale ja chyba ucieknę. Uch.
Nic się nie dzieje. Może trzeba postawić T N T na tym.
A może ten trzeba...
Ja, ja tu postawię T N T.
Nie, nic.
To przestaw. Albo ja przestawię. Teraz.
Nie. To może nad tą tabliczką.
Jeszcze. O, otworzyły się drzwi. Słyszałem.
Tak?
No.
No.
Nie, to, to, to czaruj, czaruj zapalniczkę.
Tu, tu trzeba rozwalić tą ścianę. I D, please.
My wyczarujemy zapalniczkę i zaraz... Więc dobrze, wróciliśmy i mamy zapalarę.
Wracamy. Tak, i teraz podpalamy.
Podpalaj. Mapa została stworzona pewno na wcześniejsze wersje.
Tak, tam było napisane, że tam jeden, sześć, pięć, dwa.
Okej, dobra, gaś to.
Gaszę.
Mam stone'a.
Kobel.
Cobble. Just kidding. Żartował.
Czyli tu trzeba rzucić i się drzwi, drzwi się otworzą.
Uuu. Uważaj, nie popchnij mnie.
O nie. Nie, <laughs> tylko nie lawa.
Kochamy to przecież.
No, bardzo.
Idę. Na shifcie idź najlepiej.
No idę przecież na shifcie.
Uch. Oh yeah. Ja jestem.
No, tak jak mówiłem, trzeba slime balla tą rzucić.
No. Skrzyneczka. Mam diamonda i redstone'a. Nic więcej tu nie ma. Tu jest lawa.
To mi się nie podoba.
A tu jest woda, to ja wolę do wody.
Tu? Tu mi się podoba. To idź pierwszy.
Do góry trzeba. Uciekaj mi stąd w powietrze.
To...
Ale wolno się płynie.
Czy to nie podoba?
Damy radę.
Jup.
Musimy.
<coughs>
Trzy, dwa, jeden. Huh.
O, ale przyszło.
Eee,
Nie!
O, wełna.
Czekaj. piętnaście. Co trzeba zrobić?
I wełna. I, i mamy redstone'a i zapalarę.
O, sześć sześć sześć. Patrz, T N T.
Podpalić?
Ale tu trzeba czasem, czasem nie trzeba czegoś zrobić i trzeba otworzyć te drzwi chyba, nie?
No.
But how? How we should do this?
E, nie wiem.
Może to jest tak, że na dole, nie? Jest kolejne pomieszczenie i potem przechodzimy przez tą lawę i do, z powrotem tu do góry i tam będzie jakaś podpowiedź. Tak, nie wiem, moż, możliwe.
Nie wiem, ja to podpalę.
Masz czym?
No.
Aha. No tak, tam spada, tam jest kolejne T N T.
Wow.
Dużo T N T.
Aż mi się zlagowało. Raczej nie zlagowało, no.
Ale teraz tam nie możemy wejść. Hmm.
Hmm, mam dwa redstone'y.
Ja...
Nie ma tu przypadkiem jakiegoś tego blisko? Żeby tak dopiąć. Nie ma. Hmm. Nie wiem, będę próbował po kolei.
No to powodzenia. Hmm.
Thanks.
Ale tu nie ma żadnego, żadnej tej. Co trzeba zrobić?
Żadnej podpowiedzi, no.
No.
Może dwie te same liczby trzeba znaleźć?
Możliwe.
Hmm. Kurde, no nic nie widzę. To normalnie zrobił.
Hmm.
Nie wiem, może przerwimy na chwilę i...
A to jest pusta tabliczka.
Pusta?
Nie, jest, dobra. Nie z tej strony.
<laughs> pięćdziesiąt sześć jest tu gdzieś? O, co zrobiłeś?
LOL.
<laughs> Dobre, tą trzeba było ino wajchnąć.
<laughs> Totalnie, no totalnie, totalnie randomowo se klikłem. <laughs>
<laughs> Haksy. U, jump, jump, jump.
O, babciamy to.
Of course.
E, panie, uważaj pan.
O! Ouch.
Gratulacje.
O, tu są schodki.
Wełno.
Eee, pyk.
Redstone i diamond.
Masz?
Y, no. Kolejna wełna. A tu co to? Uuu, spadek.
Dobra.
Kolejny redstone.
Dobra, to zbieraj redstone. To lecimy?
No, spadaj pierwszy.
A, woda, skacz. E, mam wełnę. A w tej wełnie
Wełna. Przejście jakieś.
skrzynka,
Tu nie, najpierw jest coś tu jeszcze.
e, drzwi,
Drzwi. A tu woda jest tam. Nie wiem, dobra, chodź.
których nie możemy otworzyć. A czekaj. Te, dawaj redstone. Yeah.
A
Co tu będziemy mieli?
Sherlock.
Ne.
O nie, ogień.
Ogień. To skacz pierwszy.
Ja to przeskoczę. Woda.
Po prawej coś masz.
Co?
Dobra. Aha, woda.
To ja idę tu.
Jest tam coś?
Mamy... E, chyba nie. Nie. Może nie.
To ja tu idę. To jest drabinka, więc będzie można się cofnąć.
Hmm.
Mm. Teleport? Nie, ja tu nie idę. Jak tam?
Nie wiem, nie <laughs> jestem po drugiej stronie.
No to dawaj, chodź. Bo tam jeszcze było jedno wyjście, nie?
No.
To może najpierw tam sprawdzimy. Zanim się przeteleportujemy.
Nether mam wyłączony aktualnie.
A, to, to i tak byśmy nie weszli.
A tam nic nie było napisane, że trzeba do, do Netheru iść.
No.
To być może tędy trzeba.
Eee, a masz to jak otworzyć?
Huch.
No to jednak trzeba.
Uuu, ciekawy ten. Coś się stanie.
Ach.
Nie podoba mi się to.
Mi też właśnie.
A tu co jest?
Nie ma skrzynki?
Wełna.
O, to będzie skrzynka będzie.
Chyba. Wełna.
Pokaż.
Nie, leci z tego żółte coś. Albo to ten, złoto. Tak, to złoto.
To złoto jest. Czekaj.
Dobra, ciśniemy tutaj.
Do netheru.
No. Chyba, że coś ominęliśmy.
Bo ja wiem. Nie no, nie ma jak kładki zrobić.
Dobra, lecimy.
Wlecimy do niego? Chyba nie.
Już mam taki obraz, że chyba raczej dalej się nie da.
To będziemy musieli włączyć nether i wrócić tu.
I to przecież tu się pojawimy, nie?
No. Dobra. To my zaraz wracamy. Dobra, wróciliśmy, włączyliśmy nether i idziemy.
Jup.
Ojej.
Uch.
To teraz muszę przejść tu.
Tu. W tą stronę.
Nieźle, nieźle.
Mm.
Że mu się chciało. Czekaj, tam coś jest? To... Nie, idę z tobą.
<laughs> Czemu?
No bo się boję.
Przecież potwory są wyłączone.
Ale ja się boję. Masz coś?
Drabinkę. Wełna.
Lecę. Gdzie masz wełnę?
No za tym, za drabinką.
A to nie możemy.
Znowu. A nie możemy rozwalać drabinki przecież.
No.
O.
Masz coś?
Zapalniczka, T N T, Dirt, y, Torch. D.
E, T N T mamy tu zrzucić. Dawaj T N T.
Uciekaj.
Nie.
Tak, niech cię zabije, niech cię zabije.
Auć.
A, a, a.
Się mnie sklatkowało.
Więc kto pierwszy? Leć, ja mam itemy. <laughs>
To ja też mam, to ja ci rzucę tu.
No daj. O Jezu, o Jezu, item, o Jezu. I tak tego nie możemy użyć.
Cio. Lepiej by było, żeby było. Lecę. Auć. Chodź tu, do mnie.
Huch, dużo lawy, nie podoba mi się to.
Jest przejście. A! Nie trafiłem.
Co ty robisz?
I skrzynka. Yy, mamy ten dźwignię, to pewno po to mieliśmy przyjść.
Mm.
Teraz jak stąd wrócić?